Tak, skosiłem trochę zielonego kurkom. No proszę, Halinka, tu proszę. Halinka, tu jest, zobacz. Proszę, tu, tak, no. Do środka, dalej. Do środka, zaraz dostaniecie, tu. Daj, tam. Idźcie tam, no. Halinka, wracaj. Już. Co wy tak dzisiaj jesteście takie natarczywe? Przecież dostałyście wszystko. Już, Halinka, poczekaj chwilę. Proszę, poczekaj, proszę. Masz tu, no. No ja wiem, że ty lubisz prosto ode mnie. Wiem. Wiem, wiem, proszę. Tu, no. Proszę, jedzcie. Tak, tak. Chcesz tu jeszcze? Chcesz? Proszę, no. Nie? No tu, proszę, jedzcie. Proszę bardzo, proszę. Dobre jedzonko, tak? No. Co, jeszcze głaskać? Głaskać nie chcesz? Dzisiaj nie? O! Coś się zmieniło dzisiaj. Jakaś nerwowa dzisiaj Halinka. To jest kogut Henio. Kogut, który wykluł się u nas w naturalnych lęgach. Nie jest agresywny dla mnie. Znaczy dla ludzi w ogóle na razie się nie zdarzyło. Bo podobno koguty z naturalnych lęgów są bardziej agresywne. Chwilę muszę tu zamknąć, żeby mi nie wyszły. O. A ten nie jakoś na razie przynajmniej. Natomiast swojego ojca tak, swojego ojca gnębi. Tutaj, patrzcie, zdrowe mięsko rośnie, brojlery. One nie są najpiękniejsze, jak staną tyłem szczególnie, mają gołe dupki takie, o. No tak wyglądają brojlery. Natomiast no, mam zdrowe kurczaki, po prostu takie, które są hodowane w naturalnych warunkach, jedzą sobie o zielone, jedzą sobie robaczki, pszenicę, jakieś inne mieszanki ziarna, otręby, jakieś warzywka, kaszy trochę dostają, no tak jak wszystkie moje ptaki. Tu są kurki. Kurek na razie mam 5 dorosłych i 9 małych rośnie, ale to małe tam są w odchowalniku. A tu moja jedyna gąska, Halinka. Halinka się kąpie. Popatrzcie sobie, jak się kąpie Halinka. Przed chwilą wzięła prysznic. Polewałem ją wodą z węża. Uwielbia to.
I zawsze później sobie się kąpię po prysznicu, jeszcze tak we wannie. <laughs> No, chcę jej tu zrobić oczko wkopać takie większe, bo niedługo 13 maja odbieram jeszcze kaczki i gęsi, małe pisklaki. No to żeby miały trochę więcej miejsca, bo się będą tu kłócić o tą wodę. Tak to tu wygląda. No właśnie tutaj w tym miejscu chcę wykopać miejsce takie na oczko, tylko że Halinka strasznie chlapie. No. Widzicie, tutaj będzie oczko, ale to będę pokazywał. Na razie dzisiaj kurki sobie oglądamy. O, jedna z kurek. Tam jest kogut, który jest przeganiany przez Henia. Ma na imię Himen. Zaraz wam go pokażę. Tu następny brojler. A tam siedzi sobie Himen. No, mają gorsze i lepsze dni. Czasem ma więcej luzu. Heniu mu pozwala więcej chodzić po wybiegu, a czasem mniej. Natomiast no, on był tu pierwszy, bo to ojciec Henia. No i te kurki tak, niektóre z nim zostały, a niektóre go zdradziły niestety. No a jest ich tylko, tak jak mówiłem, 5. Dlatego te koguty tak walczą. Jak tamte następne 9 dorośnie, no to mam nadzieję, że trochę się to ustabilizuje. Jest jeszcze jedna kurka. O, tu jest o jedna biała, taka z czarnym troszkę. Nie bój się, Halinka, nie bój się. To jest telefon. Taka. Ojej, Halinka, jak mnie chlapiesz. O. No, widać, że jest często deptana. Ma wydeptane normalnie na skrzydłach łyse, widać, nie? I druga jest taka, co ma więcej białego, mniej czarnego ma. No i ona siedzi w tej chwili, no właśnie, zakwoczyła, ale jajek nie ma, bo ja jej zabieram na razie. No jak uzbieram, a myślę, że z 10-15 jajek, jak uzbieram, to jej podłożę i zobaczymy. Może się znowu udadzą lęgi naturalne. No i tak sobie kurki tutaj żyją. Tu mają fajnie, bo tu jest taka duża, no po poznańsku chyczka, a tak prawidłowo to czarny bez. A propos, tu jest czarny bez, a tam jest bez lilak, ale już przekwita. Ogromny też, naprawdę duży, on ma, no nie wiem, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, z 8, 9 metrów spokojnie wysokości. No i tak to tu wygląda u kurek. No trochę już tutaj mam podewastowany płot.
No, muszę to wszystko ponaprawiać, tylko wiadomo, jak to z czasem jest. Dopóki gdzieś nie wychodzą, a jak chcecie zobaczyć filmik, jak mi ostatnio jedna kura wyszła, właśnie zrobiła gęś dziurę w płocie i wyszła kura i mi wydrapała no, dość dużo zasiewów i nasadzeń, to możecie poszukać filmiku, który zatytułowałem Masakra w ogrodzie. Tam jest pokazane, co mi narobiła. No, wyszła tutaj. Na razie tu przystawiłem taką blachę, bo nie mam czasu tego robić. No teraz wiadomo, wiosna to jest cała masa innych zajęć w ogrodzie. No, zrobiła tu dziurę. Taką. No i... Znaczy gęś zrobiła dziurę, a kura sobie wyszła, nie? No bo dla gęsi się okazuje, że taka siatka to jest normalnie metalowa siatka, taka dla ptaków właśnie, na woliery. No to dla gęsi to jest nic. Jak chce, to ona to łapie dziobem i szarpnie i jest po siatce. No wbrew pozorom gęś ma bardzo ostre tarczki w dziobie. Także no uszczypnięcie przez gęś nie jest przyjemne. A szczypią często. Znaczy Halinka mnie nie szczypie. A Halinka przychodzi, żeby ją pogłaskać. Tak jest oswojona, no dlatego żyje. Ona ma w tej chwili, no kurczę, już była na wiosnę zeszłego roku, czyli ma rok ponad. No powiedzmy rok ma w tej chwili. Nosi już jajka. Zrobiła właśnie kupę do swojej wanny. <laughs> Nosi już jajka. Zaraz, na pewno ma rok? Nie, no tak, rok ma. Niby miała być w listopadzie bita, jak to gęsi. No ale ponieważ się tak oswoiła, że ją przychodzi do głaskania, no to nie mam sumienia na razie. Nie wiem, chyba zostanie, może i jakiegoś gąsiora dokoptuję. No i nosi jajka, już zniosła w tym roku 12, 14 jajek. Nie wiem, nie liczę, no bo to niezalężone, to my je po prostu jemy. Pyszne są gęsie jajka, mają więcej żółtka niż kurze. Naprawdę są dobre. Chociaż niektórzy nie lubią, no nie wiem. My lubimy. A w ogóle do wypieków są wspaniałe, bo jest bardzo żółciutkie ciasto. No dobra, to na razie tyle o kurkach.